Witam z tej strony Apoll i zaraz grę przyciszę, tylko a invade jebany. Dobra, halo, mieliście taki ruchańsko bani z grą, taki przygotowany Apoll był. E, dobra, powinno być lepiej albo w ogóle za cicho i chyba do czterech procent będę musiał przygłosić, co? Bo Ivar trochę może mi namieszać. Poprosiłem o zwardowanie blue, lecz go nie dostawałem, ale witam z tej strony Apoll i witam w kolejnym raporcie taktycznym. Tak. Plącze mi się język. E, I tak, ogólnie od razu chyba będę musiał na reda iść. E, ogólnie coraz więcej rankedów chyba będę nagrywał i też postaciami, którymi nie mainuję, żeby była jakaś rotacja, jednak muszę przyciszyć grę jeszcze. E, więc, ale nie takimi, żeby robić zero trzydzieści, nie? Czyli na A D carry się na pewno nie wybieram, nie? Żebyście mieli jakąś rotację. Dobra, bo Ivar jest o tyle dobry, że on mi nie zawardował tego blue, nie? I on mi poszedł na niego. Jak on nie zaznaczy tego, to on już y, nie może po prostu, nie ma comebacku, on nie może tego, on nie może y, zabrać tego mi, nie skonterdżunglować mnie, o tak, o, to jest dobrze powiedziane. Tylko może po prostu przyjść i mnie zajebać, nie? Ale to już swoją drogą, nie? I właśnie, któryś z widzów prosił mnie o Mastera Yi i zrobię go, chciałem go pod full damage zrobić, ale że nie ma nikogo z ekipy nigdy i oni mają czas jak, yy, nie wiem, jakoś, nie wiem, tak durnacko mają czas, że jak oni mają czas, to ja nie mam czasu i na odwrót. Yy, to ten, to ogólnie zrobię go teraz normalnie, czyli pod króla i tak dalej. Więc yy, nie będzie killerów trzech. Ja pierdzielę, ten Jace jest faktycznie dziwny. Dam radę ją porobić. Ej, no zostań, dobrze, dobrze, dobrze. Easy. Wiedziałem, że ona flesznie, więc czekałem na flesza z tą alfą. Co prawda walnęła mnie tym W, nie? I w sumie trochę damage'a. No, było blisko. Kappa. Powiedziałbym, że prawie mnie zabiła. Ale prawie robi wielką różnicę. Halo, ja bym sobie herbatki nalał, bo mi się suszy w buzi. Ale jest gorąca i teraz tak, poparzyć się w język? Czy nie poparzyć się w język? Oto jest pytanie. Wielcy filozofowie je sobie zadają. Patrzcie, killer. Kill. O chuj. Iver. Ghosta nie mam, więc wam trochę nie pomogę. Ło chuj, ale było blisko. Ło chuj, ci chuj, psi chuj.
Nie, chuja, nie pomogę. Yy, tak trochę dziwnie ten support ograł, że, że, że pozwolił tak naprawdę Q odbić w tego, w Kalistę. Strasznie dużo damage'a zabrało. Czekajcie, te krzaki w ogóle też na mnie działają, nie? Zastanawiam się, czy taki ambush nie zrobić śmieszny. Czy nie? Jak myślicie? O właśnie, póki pamiętam... Ej! Dwa gówniksy. Yy, póki pamiętam, nie? Jak wam się będzie podobać, możecie zostawić lajka w górę, co jest raczej oczywiste, i odwiedzić Facebooka, jak wam się nudzi kompletnie. Jak się nie nudzi, to możecie grupę odwiedzić. Ha! Szachmat. Halo, sojusznik pokonany. Ma... Jace przecież ma ten... Cztery spele na drugim levelu, dlaczego on przegrywa? Hmm. Zastanawiam się, czy nie wybrać się do dżungli przeciwnika, bo jak on nie zaznaczy, to faktycznie gówno robi z tą dżunglą. I w tym momencie ja bym tutaj jakieś, wiecie, robił place'y Boga. Kradł mu wszystko. Kapa. Czy ja widziałem Warda? Bo jak widziałem Warda, to jestem martwy. Chyba widziałem Warda, co? Chyba nie widziałem nic. Jeszcze brakowałoby, żeby mi tu ktoś wyleciał i bym się wyjebał, nie? Bo wtedy by ten... Te pójść... Ach, te przejście po dżungli przeciwnika byłoby takie worth. Normalnie lepszego by nie było wyjścia. Halo? Herbaty napił bez kitu, ale nie mogę. <laughs> A wiedziałem, żeby zacząć... Właśnie, nagrywa się? No, do, dobry gracz. Halo, nie ucina mnie? <laughs> Halo, nie! On sam przegrywa na nią. Uciekniesz? Bóg, bądź Bogiem, bądź Bogiem.
Chronię cię. Trzeba być bezpiecznie beztroskim.
Hmm, dobra. Eee, nie ochroniłem go. <laughs> A jak się wyjebie, zaraz to będzie śmiesznie, co nie? Jak myślicie? Dobra, przynajmniej mamy ogarniętego Zeda, nie? Powinienem w sumie ten Wardziksa pójść zniszczyć. Albo mu kazać zniszczyć, ale on się trochę cyka pewnie. Hmm. Przynajmniej... No chuja i tam już... W sumie to bym pewnie zdążył. Nie, nie zdążyłbym, bo fa fala się kończyła. Dobra, chuj w dupę. Jace dobry gracz. No niby robi wymianę często jeden za jeden, nie? jeden trzy. <clears throat> Często. O nie! Dobra, chuj.
Mogę tylko mu przepuszować falę. I powiedzcie, co ja mam nie tak? To jest promo we flexach chyba, nie? Ja mam jednego luza i ten. Jednego luza i dwa T. Mm.
Porządek uświęci.
E, tfu, jednego luza i zero wygranych, nie? Czyli bye bye promo. I oni myślą, że ja close gierki nie wrzucę? Co? Chyba zgupiliście. Close gierka to moja druga natura, halo.
Nikt nie jest bez winy.
Ja w rankedach mam close gierki, zanim się kurna połowa ludzi na ziemi urodziła. Halo, medytacja. No, bez kitu. To będzie close gierka. I to w chuj mocna close gierka. No, teraz to pomoc, nie? A zwardować blue to kto mi zwardował? Moja mama?
Dzierżyłem ten miecz od zawsze.
Wcale nie jestem toksyczny. Ward blue? On start? Yes or no? Fill. Fill the form, form please. Wcale nie jestem toksyczny.
Coś ukrywa się przede mną.
Bo mogłem stracić, gdyby ten Ivar poszedł na invade'a, już blue bym nie miał, nie? Nawet jakbym z... widzieliście, ja byłem trochę później. On zrobił Re Redzixa bardzo szybko i tylko by przyszedł, zaznaczył i smite i yellow. No i koniec z moim blue.
Można osiągnąć.
W sumie to może bym się do niego przeszedł, tylko się trochę cykam. W sumie to chyba powinienem mieć w nich wyjebane i ten, i farmić sobie i tyle.
Poddaj się
Ale dobra, spróbujemy, panie jeden trzy. Pokaż swoją naturę Boga, dawaj, dawaj. Pokaż, na co cię stać. Tylko nie jeden. Ruchaj, ruchaj szatana.
Nie jestem niczyim pionkiem.
Ni chuja mi tego nie zabierzesz, moje. Ja tu się snowballuję, a ty masz tutaj farmić. Mogę mu to staksować jeszcze i powiedzieć farmić. Wcale nie jestem toksyczny. <clears throat> Ja. Kaszel kłamstwa.
Możesz próbować się bronić.
Halo, mam dwa zero. Ale, ale kieruję tą gierkę, prawie jak Ivern. W sumie nie, identycznie. Kierujemy to.
Dobrze znasz gracze po prostu, nie? Nie to co reszta drużyny. Weź się, ta Fiorka to ma trzy trzy, nie? Słaby gracz.
Robaka często
X D. Dawaj, chodź. Albo nie, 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 nie. Abort!
Jest spaczony.
Dobra, on nie puszuje, to wyjebane, nie będę mu kradł farmy. Żartowałem. Pa, pa, para, pa, pa. Pararara, pa.
Cienie we mgle.
Pa, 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 para, pa, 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 para. Za przytrzymanie farmy biorę kanona, łap.
Przede mną byli inni.
O nie, close gierka. Dobry botlane, duo bot. Ej, bez kitu. To będzie kiepsko wyglądać. Na D C się widuje troszeczkę.
Nikt nie jest bez winy.
Kurwa, straciłem rytm i to... Dam radę? Nie, nie dam rady. Ale taksy! Patrz, jaki juicy wave. To by tego nie chciał.
Nie ufaj spaczonym wspomnieniom.
Ale zostanę wyzwany pewno. Dobra. Let's no fight anim... A, bo oni fightowali się. Ciekawe, czy to taka Kalista jak ja, która nie używa skoku, bo go nie potrafi używać. A jak używa, to raz na pięć ataków. To by była fajna Kalista, mówię wam. Teamfighty są nasze, nie? Nie ma comebacku dla przeciwnika.
Pierwszy
Halo. No.
moim zmartwieniem.
Już myślałem, że ten, że... Zabawa będzie. Już wszystkie lane'y potrzebują pomocy. Może ja chcę wró- Może ja chcę wydać spend swój gold. Spend swój... Nic nie mówiłem.
Dzierżyłem ten miecz.
I tak się kończą ofensywne dive'y. Masz teleporta? Nie masz. No to do boju, ja będę szybciej na lane taksy. Mm-mm. Czu, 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 czu. W sumie mogłem buty na atak speeda, zabawa by była świetna. Szampańska, mówię wam.
Zwano je nadzieją.
Halo. Zed umarł? Nie. Halo, fajne taksy. Taksy? Taksy.
Słabość to rzecz ludzka.
Nie karcie mnie w komentarzach, please. <laughs> Przyszedł staksować lane, staksował dwa trzy miniony. Dobry gracz ze mnie dzisiaj jest, bez kitu. Ale i tak mam dwa zero. W sumie ten Jace trochę odzyskał honor, nie? Prawie jak Kalista. Kalista też odzyskała honor. <coughs> Kurna, nie, kaszel kłamstwa. Tyle.
O nie! Uciekaj! Dobra, w Ruksie jest pustoszenie.
Trupy w drużynie przeciwnej.
Dlaczego w Ruksie jest pustoszenie?
Przeciwnik pokonany.
Dam radę ich porobić? Mam zaraz Red Smite'a.
Odizolować ją.
Ale łatwo.
Duszy nie da się wyprodukować.
S. Wcale nie jestem toksyczny. O, w sumie nie mam smite'a, róbmy to.
Czy ja umarłem?
Dobra, jest nam idzie. Ivar. Pokażę ci moc, potęgę w łapie. Maina. Oni mnie mogą widzieć, dlatego tak agresywnie wchodzą. Dobra, tryk jest nasz. Ui. Dobra, abort. Ej, w sumie to dobry ze mnie gracz, muszę przyznać. Na swoich mainach tylko, ale... ale... To chyba się liczy, nie? Dobra, y, Kalista zrobi sobie dwa sześć. Ofensywne. Mm. Za gorące, za gorące. Abort. Halo, co, co tu się, co tu się z wami dzieje? Skąd to zwątpienie? Halo? Bo ona cię zdajwuje.
Pokonany.
Dobra, nie idę tam. Albo idę zaraz, ale poczekaj. Najpierw, żebyś asysty nie dostał, bo jesteś nubem. Po co ci gold? W sumie to i tak byś pewnie nie dostał, ale... Taki level ulta jest bardzo przyjemny. Halo, nie, to dobra, taksy.
Plagą tego świata.
Znowu dwa farmy?
Zniszczono
Halo, zegarek dzwoni, budzik, halo, odbiór.
Niektóre istnienia
On ma tele... Ej, on nie ma teleporta. X D! Nadal nie kminie, dlaczego ta M F K wyszła, wyszła wtedy z krzaków. Ona mogła uciekać, bo ten się za nią poświęcił, nie? Tym bardziej, że nie, jakbym alfę nie, nie użył, to ten, to najprawdopodobniej bym ten, bym tam przyjebał, ale...
Przeciwnik
Ej, no serialnie, no X D. Trzech na czterech, nie?
Sojusznik pokonany.
Focus support!
Przeciwnik pokonany.
Dobra, triple jest jego.
Sojusznik pokonany.
Obcy głos odbija się.
You.
Koniec serii.
P, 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 P. Ale dobry ze mnie gracz.
Zniszczono twoją wieżę.
Ej, był cztery v trzy, nie? I oni, kurczemol, zajebali czterech za dwóch, nie? O co chodzi? Przecież to normalna akcja. Już nie będę podpierdalał A D C taksował farmy, bo to smutne by... A, zniszczona wieża, bo poszedłem na bota. No, no. Co, co wy chcecie?
Pośród nas ukrywają się demony.
W sumie nie wiem, czy to dobry pomysł, ale dobra, wchodzimy, wchodzimy.
Eliminacja.
Myślałem, że on ma częściej tego ulta.
Są nieskończone.
Ping wynoś. Dobra, ja też się pochwalę swoim. Też mam duży. Ej, ja mam sześć zero, no X D. Close gierka.
Odizolować radykalistów.
<laughs> To fajnie, że jesteś taki chujowy na takim pingu. zero trzy dwa. Nie, no to wina raczej A D C niż twoja, nie? Pamiętajmy, że na bocie jest... Na bocie jest pięćdziesiąt procent szansy. Easy. No to chodź, no! No chodź, no!
Czy ja umarłem?
On mi pingał, żeby się... Sam mam to robić? No, no rozumiem. Normalna akcja. Co wy chcecie? Mogłem jednak full A D iść, wiecie? I chuja tego nie dostaniesz. Ui! Serialnie? Elo melo?
Krzykacze są plamą.
W sumie mogłem to wziąć, ale by było śmieszne. Ej, ona dostała smite'em. No X D! O co chodzi? Nie trafiłem ją? Weźcie...
Pokonany.
Niech ktoś mi please napisze w komentarzu, co się stało właśnie. X D! No X D. Nie, nie działa. Ej, no my to przegramy, nie? Tylko ja coś robię w tej gierce.
Aha. Jeden autoatak i Q. pięćset obrażeń. Nie no, bomba. To jest jedna trzecia mojego życia w sumie.
Sojusznik pokonany.
Ol, cztery loły i co ja mam zrobić? Ale bym miał ulta, to by tam kwadra poleciała jak nic.
Zniszczono twoją wieżę.
Poreda idą. Chociaż nie, taksy są ważniejsze i tak, bo tam nic nie zajebie. Taksy?
Udało ci się zabić wroga. Przeciwnik pokonany.
Czymś więcej niż
Sojusznik pokonany. Dwa trupy. Przeciwnik pokonany.
Kurwa, moja penta!
Szermierz jest odbiciem twojego ostrza.
Dobra, to se chuj sami zróbcie to. Słabe pucy buty. Zamiast kurna wieżę puszować, to ten. Wszyscy nie żyją, a my bierzemy smoka, nie? X D. A, ja mam dwa kafle. Przed chwilą zakupy robiłem chyba, nie? Czekajcie, podniosę trochę mikrofon. Żeby sobie ryj zasłonić, żeby, bo za brzydki, cipo. Alo. O, dobra.
Poranek nie będzie już
Eee, ty, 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 taksy. Czekaj, ja słyszałem, że A D C jest bardzo dobry, nie? I potrzebuje farmy. Kurwa. To żebym powiedział. Dobry ze mnie gracz. Tyle mogę powiedzieć. Nie ma mojego blue. Okej. Czyli Jace już coś robi. Mówię, Jace się już yy, odpukował, bo ja mam wszystkie kile, nie? W tym momencie to wygląda tak, że... Yy, dobra, bierz sobie, bierz sobie. No bierz, bierz. Bierz. Ja tego nie potrzebuję w sumie. I mam jakieś blue. W sumie końcówkę, w połowie jestem, ale... O chuj.
Pustoszenie. Dwa trupy w drużynie przeciwnej.
O chuj.
Wstrzymania.
O kurwa! Zróbcie coś! Tylko ja coś robię. Ona stała w ulcie z tym supportem. W sumie to ja też, ale ja dostałem stuna, to się nie liczy. <laughs> Dobra, halo. Yy, dobra, mam tyle C D R-a. Mm. Jakiś armorek zbudować. O, Kalista dziewięć... Co? A, dwa dziewięć, normalna akcja, co wy chcecie. Close gierka. cztery siedem w sumie też jest tak trochę. Nie ten teges. Wiecie, co to oznacza? W końcu się napiłem. Czyli znowu, szykujcie się na czterdziestominutowy odcinek, który zostanie zakończony fokusem mnie, a potem, a potem ten, skończeniem gierki. Bo ja mam wszystkie kile. I w tym momencie, no, coś ten Jace robi, nie? Ale oni nawet asyst nie zdążają robić, tak szy-, szybko kasuje przeciwników, więc... Elo. Ja w ogóle chyba mam też naj-, ta, największą farmę w drużynie. Nie, Z mnie ściga. No dawaj, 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 ziomek, bierz! Ja pierdolę. Dobra, rak. Nie mam czasu tyle. Żeby czekać, aż, aż ty nie trafiasz. Kanona straciłem. Ne, te, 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 te.
Sojusznik pokonany.
Halo, co się tam czterech dzieje? Nu, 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 nu. W sumie to jeden na jeden mnie nikt nie porobi. Dwa na dwa jak jest Braum, to mnie porobią już. Dobra, tu, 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 tu.
Zniszczono twoją wieżę.
Ja spróbuję też wieżę tą porobić. O dobra, jest tepek.
Twoja drużyna zniszczyła.
W sumie to ja bym pewnie tam kwadry miał, ale...
Sojusznik pokonany. Przeciwnik został pokonany. Zniszczono twoją wieżę. Sojusznik pokonany. Twoja drużyna zniszczyła wieżę. Wróg się jest.
Base race?
Sojusznik pokonany. Zniszczono twój inhibitor.
Ale ja ich nie powstrzymam już.
Twoja drużyna zniszczyła inhibitor. Udało ci się zabić wroga. Zniszczono twoją wieżę.
A, fajnie, przegrana.
Zniszczono twoją wieżę. Przeciwnik pokonany.
Jak ich powstrzymają, to ja wygram tą grę.
Pokonany.
Bad game. No niestety. Prawie się udało. Znaczy się, ja mogłem wrócić już sobie jebać tą wieżę, ale myślałem, że oni nie zdajwują ich, a oni kurna zdajwują. Znaczy się, oni teamfightowali się beze mnie, jak ja miałem osiemdziesiąt procent killi. To było po prostu smutne moim zdaniem. No ale no cóż, ale i... jakie gracze, taka gra.
Tyle. Ty. Nie udało ci się ukończyć serii. Magiczny S plus dostałem. No, normalna akcja. Halo. Największe dipsy w drużynie. No znaczy się, ja byłem taki off-tanki, nie? Eee, ty i Nefertiti. No w sumie ja bym tego T nie nazwał, nie? Jakby oni się tam nie umarli, to ja bym tą grę skończył. Dobra, ale dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że wam się podobało. Jak tak, to łapka w górę, byłbym wdzięczny i do widzenia.